Witam Was serdecznie w dzisiejszym odcinku. Dzisiaj będzie amerykański potwór, do którego miałem przyjemność i okazję montować instalację gazową. Jakie to auto i jaką instalację tutaj zamontowaliśmy, za chwilę się o tym dowiecie. Ja nazywam się Marcin Podolak i zapraszam Was na film. To auto to jest Dodge Charger z dwa tysiące osiemnastego roku z silnikiem sześć i cztery Hemi. Jest to wersja S R T, która generuje moc czterysta dziewięćdziesiąt dwa konie mechaniczne. Naprawdę robi wrażenie podczas jazdy, no i oczywiście spala ogromne ilości paliwa. Żeby tego uniknąć, żeby zaoszczędzić trochę na paliwie, właściciel zdecydował się na montaż instalacji gazowej. Do tego montażu użyliśmy części od firmy Alex. Jest to polski producent. Tak wygląda to pod maską. W tym miejscu mamy zamontowany sterownik Alex Optima Expert, dedykowany do ośmiu cylindrów. Tam na podszybiu mamy zamontowany jeden reduktor i elektrozawór do niego wraz z filtrem. Po drugiej stronie drugi elektrozawór i reduktor, który tam jest schowany. Reduktory to Alex Shark tysiąc pięćset B F E i osiem wtryskiwaczy gazowych Barracuda Super B, nowość na rynku, które są zamontowane pod tą osłoną. Za chwilkę Wam je pokażę. I w tym miejscu wtryskiwacze pojedyncze, po jednym na każdy cylinder. Tak samo z tej strony cztery kolejne wtryskiwacze. Dzięki temu, że tak udało się zamontować te wtryskiwacze, udało nam się minimalnie skrócić dopływ gazu, czyli przewody, które doprowadzają gaz do kolektora ssącego. Jak widzicie, ten przewód jest bardzo krótki, ma jedynie trzy i pół centymetra, więc gaz bardzo szybko będzie nam trafiał do cylindra. Zbiornik w miejscu koła zapasowego. Tutaj jak sobie podniesiemy, to możecie zobaczyć ten zbiornik. Jest to zbiornik o pojemności sześćdziesięciu dziewięciu litrów. Wlew gazu pod klapką wlewu paliwa pełny. Odkręt, musimy tylko odkręcić korek, podłączyć pistolet i zatankować. Przełącznik wyboru paliwa zamontowaliśmy w miejscu wybranym przez klienta. Tutaj na dole w progu jest to przełącznik R G B D od firmy Alex.
Auto pięknie brzmi i świetnie jeździ, naprawdę silnik V osiem, sześć i cztery dziesiąte litra, ogromna moc, naprawdę super samochód. Tak jak mówiłem, użyliśmy podzespołów od firmy Alex i właśnie tutaj zastosowaliśmy najnowszy produkt, czyli wtryskiwacze Barracuda Super B. Są to wtryskiwacze, które stworzone są do silników z bezpośrednim wtryskiem paliwa, ale również do silników o pośrednim wtrysku paliwa, tak jak jest to właśnie w tym aucie i do takich silników, które mają bardzo dużą moc i potrzebują stabilnej pracy wtryskiwacza. Do tego właśnie został stworzony wtryskiwacz Super B. E, tutaj zamontowaliśmy wydajność sto czterdzieści pięć, czyli najmocniejszy, jaki jest, e, obecnie w sprzedaży. Jeśli jesteście zainteresowani montażem instalacji gazowej do takiego lub, e, innego auta, to serdecznie zapraszam Was do kontaktu. W opisie pod filmem znajdziecie kontakt do mnie. E, I co więcej, dziękuję bardzo Wam za oglądanie, zostawiajcie łapki w górę, subskrypcje i do zobaczenia. Cześć!